Cześć, z tej strony Szymon Rzeźniczek. Lata temu prowadziłem już kanał o tematyce winiarskiej na YouTubie. No i trochę czas wrócić do korzeni, back to the roots. Od tamtego czasu minęło już prawie dziewięć lat. I tutaj na TikToku, na Instagramie, na YouTubeku chciałbym Wam opowiadać przede wszystkim o winach, o tym, jak to się stało, że dwóch gości spod Krakowa zaczęło jeździć do znanych i renomowanych winiarzy europejskich, kupować u nich winogrona, przywozić do Polski i interpretować ich wina w swój sposób własny, bo tego tak naprawdę dotyczy projekt Wineboyz Band, który prowadzę od kilku lat razem z Kubą Lokiem. I myślę, że tematyka winiarska będzie dominować na tym kanale. Oczywiście do tego dojdą pewnie jeszcze cydry i piwowarstwo, bo tym również się zajmuję zawodowo. Ale nie uniknę, jak sądzę, tematów podróżniczych, okołosportowych, wspinaczkowych. W końcu jest to mój kanał. I bardzo się cieszę na ten rok i tym, że będę mógł z Wami się tym dzielić.